Hejka! Dzisiaj gramy obby. Właśnie przy tej pięknej choince. Tak naprawdę takie obby kilka przejdziemy, ale na początku zajmiemy się o tych oczywiście specjalnych. A nie od Halloween. O specjalnych, no to świątecznego! Za 5 dni święta, jutro za 4, bo to się nie może doczekać. I napiszcie w komentarzach, czy wy też będziecie mieli oczywiście 2 tygodnie wolnego od szkoły. Ale będzie u mnie impreza, okej, żartuję. Moja koleżanka tak w szkole mówi, jestem twoją koleżanką i nie masz dla mnie czasu ty w ogóle. To nic, ale to nie moja wina, że do mnie ciągle ktoś przychodzi, okej? Okay? A ja się boję. Nie, patrzcie na to. Jakaś baba mnie za chwilę dogoni i ja tego nie toleruję. Nie jestem, co to mi brakowało, co? Jingle bell, jingle bell, jingle. Ej, napiszcie w komentarzach, czy ja naprawdę powinnam się zapisać do szkoły muzycznej. Oczywiście ja się inaczej i tak nie zapiszę, bo nie chcę tam chodzić. Kurde, tego się nie da chyba. No okej. Dobra, ej, już mało nawet tego parkouru zostało. No już tam. Ej, nawet już mało tego parkouru zostało oczywiście. Nie był aż taki długi, myślałam, że będę trochę dłuższe te parkury robią. <coughs> Patrzcie, przegoniłam ją. A potem to jest nie gra. O nie!
Co to było? Aha, okej, ona to sama spadła. Sorry, se ciągnę nosem, tylko że nie mam tu chusteczek, a nienawidzę smarkać. Po prostu nienawidzę. I ja jestem już praktycznie przy końcu. Ej, te biało-czerwone powinno być odwrotnie. Czerwone powinno mieć takie paski, no okej. Nie dostałam nic żadnych pieniędzy. Aha. Na mi są jakieś nowe gry. To jest piękne, widzę już to jest w środku. Czy wy to widzicie, jak tu jest pięknie? Nie wiem, co widzicie. Ej, tu jest taki kretowy świat. Ej, wszystko stąd to jest superowe. Normalnie piękne. Ja bym chętnie chciałabym taki pokój. Nawet z różowym to, co? Jasne. Napiszcie, jaki jest wasz ulubiony właśnie kolor też w komentarzach. Mój niebieski, jaśniutki i też morski. Ja mam taki sam gust jak Agata Zaręba, siostra Alicji, co nią pozdrawiam, bo jest na bieżąco naprawdę. Bo ja dzisiaj grałam i pokazywałam taki sekret, co był na filmiku ostatnim. I mówiła, wiem, bo pokazywałaś to na filmiku i ona mnie normalnie śledzi z filmikami. No to mam nadzieję, bierzcie z niej przykład oczywiście. I też polecam Julka Podłoga Psuja, czy tam Psujka. Teraz to gówno. Ja mam wrotki, jak ja stanę, pójdę za drzwi, jak ja wyjdę inaczej siebie, to ja nie przeżyję tego, co? Ej, babciu, jak ja blisko jestem. A ja bym ten parkour, ten, bym mogła przejść 1000 razy, jak są takie piękne kolorki, co? Oni są trochę przepiękne. Skoro jest Alicja nie może sobie grać, to ona by była takim kościem, ale ten taki kość, co by nie mówił.
Jak się stąd wychodzi? Skurzyłaś mnie, ale jesteś bardzo piękny, muszę to przyznać. Okej, teraz idziemy. Nic, co jest ten o tym ja myślę? Co ty się tak tu stresuje z kością, że nie ma syrenki? Aha, okej, tędy. No my problem, that is no my problem. Problem, not my problem. O, to są te piękne kolorki. O, ui. Ui. Okej. Lecimy. Tam to były te piękne klety, tam, tam, tam. What the? Ui. Tam ciągle są te piękne kolorki. I ja chcę tam na to skoczyć. Aha, okej. Aha. Patrz na to. Ui, ui, ui. Okej, ten różowy jest taki ble. Taki ble, ble, ble. Nie lubię za bardzo takiego właśnie. O, takiego różowego za bardzo nie lubię. O, to było na walentynki. Ja chcę się zabić. Oh my problem, that is not my problem. No mean. To się da w ogóle zabić, bo to nic nie patrzcie, jak to mało daje. O, wreszcie tracę życie. Ja mam już żółty pasiek. Super. Tak za chwilę będę miała czerwony, czerwony, ja chcę czerwony, pomarańczowy. Mi się robi. I czerwony się robi. Jest! Jest, jest, jest! Ej, to wygląda pięknie. Okej. Okej. Jak będziecie słyszeć jakieś dźwięki, to to moi rodzice rozmawiają. Ej, teraz to jakoś mi się tak zrobiło. Myślałam, że mi to zniknie, co? Normalnie. Moja mama ma rację. Leżeć się nie da. Mama sobie moja leżała i tata nie mógł znaleźć bidonu. Zabrał i nagle się znalazł.
W ogóle ci, co mają Robuxy, to proszę się nie przechwalać. Moja koleżanka nie ma Robuxów i jakoś z tym żyje. A nie no, miała już dwa razy. Ona to dopiero pierwszy raz miała i straciła te konto, a to drugi raz to jej usunęli chomiczka. On miał taki piękny chomik. Naprawdę. Teraz właśnie nie zakładajcie takie coś, co się przechwytuje, bo to i wtedy się usuwa. Nie wiem dlaczego. I jej naprawdę to usunęli. Nie wiem po co. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Ale ja wtedy bym miała Robuxy i my byliśmy taką rodzinką. What? Ja nie tylko mam Robuxy po świętach i co będzie? No i co będę miała kupić? Ja zawsze często kupuję takie przezroczyste rzeczy. Ej, ale skupani to zrobiłem. A nie. Okej, ten. Idziemy, idziemy, idziemy. Ole mi miło serducho. Ej. What? Ej, to jest trochę wyższe oszukaństwo. Coś mi... O Matko Święta, coś mi się zrobiło z iPadem. Okej. Uff. Dobrze, że nie sam początek. Nie trafiłam akurat. Mi się to jakby co samo ruszało. Wygrałam. Okej, i to. Ej, tu peski, tu jest. Kiedyś oglądałam taką rodzinę, szkołę rodziną. To jest normalnie vibe czarnieczki, co lubiłam makię, taki kosmos i ten. Normalnie jak ktoś zna, to napiszę Czarniecka albo wyślę jakąś emotkę czarną, nie wiem, serduszko czarne, o, serduszko czarne. O, to jest metoda, są takie, to sprawdzajcie, możecie tak kamerą, jak będzie tak, to znaczy ten, a tutaj łyk, łyk, to znaczy, że tam wtedy spadniecie.
Ej, wyjdę na jakiś parkour, będę całkiem... Nie da się, okej. A ja spadłam! Okej, ja już będę kończyła ten filmik, bo jest już trochę późno. I ten... Niestety muszę kończyć, bo jutro ja idę do szkoły, ale mam jutro 3 lekcje, ale też 3 świetlicy i do mnie koleżanka też przychodzi, no to co mam jutro na głowie. Więc miłego dnia życzę i jutro miłego dnia życzę. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, ale nie mówię to mojej koleżanki Alicji, bo ona nie jest zdrowa, no to tamten. Ale tylko to przychodzę, no i pa, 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 pa.